Witam Was na moim kanale. Na tym filmie pokażę Wam, jak wyglądają moje storczyki po kwitnieniu. Poznacie już to miejsce i tutaj prezentowane rośliny. One były pokazane na moich wcześniejszych filmach i teraz chciałam pokazać Wam, jak wyglądają po kwitnieniu i co będę z nimi robić dalej. Zgrupowałam je wszystkie w jednym miejscu, bo normalnie są porozstawiane po całym mieszkaniu, właśnie żeby było łatwiej je pokazać. Podejdziemy do okna. Jak widać, tylko jeden storczyk po lewej stronie rozkwita, ma świeże kwiaty, natomiast reszta storczyków już przekwita. Jeszcze przyjrzymy im się z bliska. Ten mały tutaj. Nie chciałam wam pokazać jeszcze, ile ma pędów i w jaki sposób był przycięty. O. Ten pęd tutaj to jest pęd nowy. Ten pęd tu to jest pęd boczny. Tak roślina została ucięta tu i tu zaraz wypuściła boczny pęd. Jeszcze tam ma jeden malutki, bo go nie widać. Też <clears throat> nowy pęd. I tu coś się dzieje, ale jeszcze to jest oczko, które jest uśpione, ale coś może z niego wyrośnie. Tak, tak wygląda ta roślina. Ta roślina nie kwitła na poprzednich filmach. Ale na jednym z filmów chyba pokazywałam, jak będę ją przycinać, żeby zakwitła. Tutaj mamy następną roślinę. Ta roślina kwitła na bordowo. Tu wydłużył się pęd. Tu jest wydłużony. O, a tu jeszcze wypuścił pęd boczny. Dopóki ma pąki i kwitnie, to go nie przycinam. Jak ta część przekwitnie, nie będzie się tworzył tu już z przodu jeszcze dalej ten pęd, To obetnę w tym miejscu. Jak ta część przekwitnie, to tu. Ale on jest jeszcze mały, jeszcze nie zakwitł, więc zobaczymy. Czasem niektóre storczyki tak mają, że im się te pędy kwiatowe przedłużają. Jeśli się przedłużają, no to tych pędów nie wycinamy. Ja nigdy nie wycinam pędów w całości, tylko je trochę przycinam, tak żeby wypuściły pędy boczne. Dobrze, teraz idziemy dalej. O, ten się też bardzo powydłużał. O, tu jeszcze kwitnie. Tu jeszcze jeden kwiat. Tu jest końcówka. Nie wiem, czy z tej końcówki tu coś jeszcze będzie, czy tu będą jeszcze pąki. Jeśli nie, jeśli te pąki będą suche i te kwiatki przekwitną, to utnę go tu, w tym miejscu. Tak, tą zużytą część, to on powinien wtedy wypuścić tu z tego uśpionego oczka albo z tego niższego. Nie bójcie się podcinać storczyków. Co innego jest wyciąć pęd w całości, a co innego jest go trochę przyciąć. Następna roślina. Ta roślina kwitła na żółto. Tutaj ma taki pęd. Tu jeszcze się przedłużyła, pęd się jeszcze przedłużył. Więc poczekamy, jak tu zakwitnie. Jak już przekwitnie, to utnę go tu. Tu się coś dzieje. Zobaczymy. Coś jeszcze się tu dzieje też. Kolejna roślina. Ta roślina przekwita. Przekwitanie to wygląda w taki sposób, że roślina zasusza najstarsze kwiaty. Ten od najstarszych zaczyna, a te najmłodsze zostają. I to już to przekwita, tylko jeden jest jeszcze taki ostatni kwiatek żywy. Nie wiem, czy ten pęd będzie się jeszcze wydłużał. Jak będzie już tutaj oznaka że zasuszania, no to utnę go w tym miejscu. Jeśli utnę go w tym miejscu, no to może tu coś wypuścić, ale widzę, że on już i tak tu coś wypuszcza. Jeśli to przekwitnie, nie będzie się już za bardzo wydłużało ta część, to utnę tu. No chodzi o to, żeby zostawić uśpione oczka. Uśpione oczko to jest coś takiego, to oczko, to oczko, to oczko, to oczko, a odciąć tą część z zużytymi oczkami.
Dobrze, i też te storczyki, które są tu zaprezentowane, będę musiała poprzesadzać. Zwłaszcza tutaj na przykład tego. Ten już musi być natychmiast przesadzony. Jak tylko przekwitnie, to już od razu. Nie ruszałam go jeszcze, bo ciągle kwit. Bo takie podłoże nie może być. To podłoże już jest bardzo przerobione. I jeśli bym go nie przesadziła, tylko jeszcze tak trochę podtrzymała, to roślina się zniszczy, zgniją korzenie, bo to podłoże już nie przesycha za dobrze i już jest mało powietrza do korzeni. A, jeszcze nie zauważyłam. A, proszę bardzo, tu jest jeszcze pęd kwiatowy. Na nim, o. No teraz go zauważyłam, dobrze. Tak, kolejna roślina. Też muszę ją przesadzić. Już też te korzenie się rozrosły mocno, musi przejść do następnej doniczki. Trochę większej. Dobrze. Teraz pokażę rośliny, które przesadziłam. Tu stoją rośliny po przesadzeniu. No większość, za wyjątkiem jednej. I mają już nowe podłoża. No i może podejdę do każdej po kolei. O, ta roślina też już tu ma nowe pędy. Tu ma pęda, tu ma pęda, tu ma pęda. No bo tu ucięłam i tu wypuścił. Tu obcięłam, tu wypuścił. Wypuszczają bezpośrednio pod cięciem. Tu jeszcze wypuścił. Tu jest taka roślina, która tak w tą stronę rośnie. Też została przesadzona. No, część przesadziłam do większych doniczek, bo już miały rozbudowane korzenie. Posadziłam do kory grubej. Domieszałam trochę keramzytu i styropianu. Jeszcze to, co jedyna rzecz, którą trzeba będzie zrobić, to porobić dziury w tych doniczkach, głównie w dolnej części, bo tam najbardziej się woda zbiera. Tak, ten na razie tutaj nic nie wypuszcza, coś chyba miał, ale się ten pęd ułamał podczas przesadzania niestety.
Teraz ta roślinka tutaj. Raz, dwa, trzy. Jeden pęd to jest pierwszy pęd, a te dwa pędy to są już na poprzednich pędach. Tutaj ładny pęd boczny, tu był ucięty, tu wypuścił, tu był ucięty, tu wypuścił. Storczyk to ma podobnie jak róża. Jak na przykład się troszkę ten pęd podetnie, to pod cięciem wypuszcza. Widziałam też na YouTube różne filmy, na którym dużo osób na polskim YouTubie mówi, że oni nie obetną nigdy storczykowi nic zielonego. No ale jest różnica, jeśli wytniemy cały pęd, a jest różnica, jeśli tylko trochę wytniemy, jeśli wytniemy tą przekwitłą część. Jeśli wytniemy tą przekwitłą część, to jakby pobudzimy roślinę do kwitnienia na uśpionych oczkach, więc można po trochu sobie te pędy przycinać. Jeśli już po prostu pęd się nie wydłuży do przodu, albo jak nie chcecie takich długich pędów wydłużających się do przodu, tylko chcecie kwitnienie na pędach bocznych, to śmiało możecie sobie w ten sposób te pędy przycinać. Absolutnie nie wycinamy pędów w całości. Niektórzy tak robią, no można też tak zrobić, tylko dosyć długo trzeba czekać, zanim roślina nowy pęd wyprodukuje. Czasami nawet to może trwać rok albo dłużej. Dobrze, idziemy dalej. To jest kolejna roślina. Tak, to z tym ptaszkiem. Proszę bardzo, tutaj pędy boczne i pędy boczne. Tu był przycięty, tu był przycięty. Co jeszcze? Ta roślina będzie wymagała już nawożenia i dokarmiania, bo już żółkną liście, te dolne. I nie ma wątpliwości, że brakuje jej azotu i potasu. Niedobory potasu tworzą się wtedy i azotu też, kiedy rośliny intensywnie kwitną. Moje rośliny kwitły intensywnie, ale nie były za mocno nawożone, bo nie chciałam ich przenawozić. Więc teraz już, jeśli chcę, żeby nadal wyglądały ładnie, jeśli chcę poprawić ich kondycję, to właśnie muszę już zacząć delikatnie je nawozić. Teraz akurat jest koniec już lutego, to rośliny się już powoli budzą do życia. Teraz jest jeszcze taki okres przejściowy, ale potem rozpocznie się okres wzrostu. No okres wzrostu to zauważamy po tym, jak roślina zaczyna rosnąć. Rosną pędy, rosną liście, rosną korzenie, no to jest okres wzrostu. No i w okresie wzrostu musimy te rośliny trochę tam czymś dokarmiać.
Nawożenie storczyków to temat rzeka, więc poświęcę temu osobne wideo. Już nie będę teraz na ten temat mówić, bo ten film byłby za długi. Tutaj jest kolejna roślina. Tak, też przesadzona właśnie do nowego podłoża. O. I patrzcie, to ma tutaj bardzo dużo bocznych nowych pędów. Tu, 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 właśnie z pąkami, tu. No, przecięłam ją tak jak te poprzednie. I ona to już wypuściła młodego storczyka, tylko nie można go za bardzo oddzielić. Tutaj jest młody storczyk. Dobrze, i jeszcze tu. Właśnie takie dziury w doniczkach trzeba porobić, żeby do korzeni dochodziło powietrze, bo jak podlewamy, kiedy storczyki mamy posadzone w grubej korze, w takim grubym podłożu, to najlepiej podlewać je poprzez podsiąg i zanurzanie w drugim naczyniu z wodą, tak żeby te korzenie się porządnie napiły. Moczymy tak od 15 do 20 minut, do 30 minut. Świeżo po posadzeniu będą potrzebowały nawet trochę więcej podlewania, bo kora taka szybko przesycha. A jak miały rozłożone podłoże, no to były przyzwyczajone już trochę do takiego bardziej wilgotnego, więc mogą szybciej wysychać. Podlewamy, kiedy korzenie są srebrne i w doniczce jest sucho. To jest bardzo ważne. Roślina lubi się napić, ale przed ponownym podlaniem musi przeschnąć. Wszystko musi w środku przeschnąć. Podłoże też nie może być rosy. No i kolejne podlewanie, kiedy już przeschnie. No i musimy to robić regularnie. Jeśli to będziemy regularnie robić, to nasze rośliny będą ładnie rosły i ładnie kwitły. To jest najważniejsza rzecz, prawidłowe podlewanie. Też może jeszcze nagram osobny film i powiem coś więcej na ten temat. Tu trzeba właśnie porobić w doniczce takie właśnie dziury, jak tutaj jest zrobiona, tutaj zwłaszcza u dołu. Dobrze. No ta roślina ma długie pędy i na tych pędach proszę bardzo. Tu i tu też coś jeszcze wypuszcza.
No i mój ostatni storczyk. Wstawiłam go trochę z boku. On chyba trochę coś choruje albo jest w gorszej kondycji. Trzymam go osobno, nie razem z tą całą resztą, nawet moczę osobno. Muszę o niego zadbać bardziej. Tutaj pęd kwiatowy. No dokładnie tak jak mówiłam, bo tu przycięłam, tu już wypuścił. O. No i tu przycięte, tu wypuścił. Bardzo ważne jest, żeby rośliny poprzesadzać do świeżego podłoża. Co najmniej tak po 2 latach, nawet wcześniej. Bo jeśli to podłoże się już zacznie rozkładać, to mogą się storczykom zniszczyć korzenie. No, więc żeby one nam ładnie kwitły, powtarzały kwitnienie, to trzeba je prawidłowo podlewać, muszą mieć dobre podłoże, muszą mieć przede wszystkim zdrowe korzenie, trzeba je trochę nawozić, no i odpowiednio przycinać. Nie ucinać całkowicie tych łodyg, tylko przycinać. To wtedy nam będą pięknie kwitły. Na tym kończę ten film. Jeśli się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam serdecznie.